Jechałem dzisiaj zbyt szybko, lecz nie ma już nikogo w moim życiu, komu by to przeszkadzało, kto by mnie ostrzegał. Dzisiaj prędkość to barłóg moich nadziei. Im szybciej jadę, tym szybciej zapominam. Skupiam się wówczas na niebezpiecznych zakrętach, które się jednoczą w jednostronnym wysiłku, lecz działają jednak przeciw sobie. Gdy się zastanawiam nad głównymi motorami mego życia. Ale zderzam się z bezprecedensową liczbą rozpraszających bodźców tuż za zakrętem bezradnych odczuć. Jechałem dzisiaj w śniegu bez zastanowienia wprost do nieba. Bezpośrednio zależny od myśli na pozycjach straconych dla wnikliwie wątpiących. Każdy poślizg kończył się łaskawie na granicy dobra i zła. I na szczęście nie musiałem jeszcze wybierać pomiędzy życiem a życiem. Dlatego maleje tempo mojej głowy pędzącej po trotuarach pajęczystych snów, aby budzić się niezmiennie, trzymając życie w zaciśniętej pięści, ranionej do krwi, gałęziami odrzucanych pokus.